Termin data ważności daje mi materiał do przemyśleń. Dzisiaj jest czwartek, 18 września 2025 roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami na temat terminu data ważności. Termin data ważności w języku polskim mnie zaciekawił ze względu na drugie zawarte w nim słowo, które z mojej perspektywy oznacza cechę bycia ważnym. Opierając się na tym znaczeniu, wydaje się, że gdy rzecz traci ważność, to ona przestaje być ważna. Dlatego termin data ważności można interpretować jako data, w której rzecz przestaje być ważna. Moja interpretacja tego terminu może brzmieć dziwnie, ale tak mi się wydaje. W następującym akapicie pokażę, jak mogę zastosować tę interpretację. We współczesnym społeczeństwie ludzkim informacje o dacie ważności znajdują się na różnych przedmiotach codziennego użytku. Powszechnie wiadomo, że takie informacje znajdują się na dokumentach, takich jak dowód osobisty, prawo jazdy itp. Oczywiście można również często zauważać takie informacje podczas robienia zakupów. Na opakowaniach polskich produktów żywnościowych znajduje się informacja należy spożyć do, lub najlepiej spożyć przed. Według Banku Żywności w Krakowie aż 64 Polaków nie wie, że te dwie informacje nie oznaczają tego samego, gdyż pierwsza z nich oznacza termin przydatności do spożycia, a druga z nich określa datę minimalnej trwałości. Dla przeciętnego obywatela niecierpiącego głodu data ważności dowolnego dokumentu tożsamości prawdopodobnie ma większe znaczenie niż data ważności produktów spożywczych. Uważam, że powyższa interpretacja może mieć zastosowanie w przykładzie produktów spożywczych, ale nie w przykładzie dokumentów tożsamości. Po wygaśnięciu daty ważności takich produktów żywnościowych jak pieczywo, ono przestaje być ważną rzeczą, więc można po prostu je wyrzucić do śmieci, lecz z pewnością nie można tak zrobić w przypadku dowodu osobistego. Można przypuszczać, że dowód osobisty nadal pozostaje ważną rzeczą nawet po upływie daty ważności.